Siemanko, właśnie jesteśmy w Bangkoku z ekipą i zaczynamy kolejnego vloga. Jak tam Dreka w Tajlandii? Maciek, skąd masz śniadanie?
Starbucksa normalnie.
Dobrze. Dobre jest chociaż czy nie? To pozdrawiamy koszykarze. Dreka koszykarz. Ostre melanże.
Nie, żadnego alkoholu, kurwa, tylko sport. Przyjechaliśmy na obóz sportowy, kurwa, przyjechaliśmy tylko trenować, kurwa.
Aha.
I wyślij ten filmik Andrzejowi, że tylko trenujemy, nic więcej. Sport, krewetki, sport, krewetki.
Aha, spójrz, spój, ale spójrz na Drekę i powiedz, że, powiedz, że on będzie trenował. Pa, pa gościa, pa gościa. Dobrze.
Dawaj, masz pierwszeństwo. Piłko jest.
Uzdrowił gościa. Dobrze.
Ja chcę jeszcze, kurwa, się, wiesz, odkuć. Muszę coś wygrać, zanim umrę, kurwa.
Submarina, Daytona.
Biedy nie ma, biedy nie ma na Tajlandii.
Biedy nie ma, nie ma. Rolexy, how much?
Two thousand baht.
two thousand? I can take this for two hundred. two hundred.
Two hundred, no, no two hundred.
two hundred I can take this, okay?
Two hundred my loss, Baba.
No, no. Idziemy teraz razem z Dreką na trening o czternastej trzydzieści do Elite Fight Club. Szukałem jakieś tam kluby polecane w Bangkoku. Za dużo nie ma takich, ale coś się znajdzie. A w piątek lecimy gdzie? Na Phuket. Zaraz idziemy sobie jeszcze wybrać jakiś sprzęt sportowy w sklepie w Bangkoku.
Lewy. Hak. Sierp. Lewy prosty, lewy sierp. I lewy hak. Raz, piorun. Jeszcze raz.
Zestawik za trzysta sześćdziesiąt złotych. Myślę, że w Polsce byśmy takie coś kupili za około tysiąc.
This is the moment we waited for. Everything you want is right here. We gon' give them what they came for. We gon' take it up from last year. Shoot on my shot, boy, I'm long range. Me and the team on the same thing. Stay down, never switched up. Only thing changed was the game. Look, I'm in the zone now. Nothing can change what we on now. When I pull up, know it's going down. Foot on the gas, ain't no slowing down.
O, zajazd. Dreka, jak tam? Co sądzisz? Gorąco, co? Arturek też zajechany. Nie, nic? Nic. Aha.
Pozdrawiamy z Bangkoku. Jak leży?
Człowieku, jestem taka kasta, że to nie jest na takich szytem. <laughs> Okej, okej.
Wyglądasz teraz za takiego eleganckiego taja, co?
Ja kurwa taja. Ja też się wpierdalam w to, nie?
<laughs>
Zaraz też się wpierdalam w to.
Zakładaj normalnie. Jak na sportowców przystało, skończyliśmy gdzie?
O, McFlurry. sześć złotych.
W McDonaldzie. Witamy kolejny dzień tutaj z chłopakami. Jest tutaj Dawid Śmiałowski, Michał Treszkowski. Porządna ekipa, lecimy dzisiaj na Phuket. <laughs> Na Phuket mocno trenować i tyle. Właśnie dotarliśmy do hotelu na Phuket. Lecimy z królikiem, idziemy i zaraz z resztą ekipy zjeść.
Pożyczyć jakiś skuterek.
Tak, skuterek wypożyczymy.
Zobaczyć, jak działa to miasto.
Dokładnie. Wieczorem zobaczymy yy, Patong. <laughs> Tak, wszyscy polecali, to musimy sprawdzić sami, a jutro lecimy i na cały weekend będziemy skuterkami zwiedzać wyspę. A w poniedziałku nakurwiamy treningi. Tak. Którego bierzesz?
Kurwa, nie wiem, który jest największy szatan.
Ja myślę, że ten biały będzie dla ciebie okej.
Po prostu, żeby nie był rozjebany.
Od Jamesa. <laughs> Pierwsza kraksa. Pierwsza kraksa. Kto to zrobił? Krystian. <laughs> Bo, pokaż plecy. Ajajaj. Ała. Nie polecamy skuterów <laughs> na Patongu. <laughs> No nic nie boli, ale jutro jak będzie boleć. Przez cały golędzia boleć. <laughs> James to naprawi.
Bezinwazyjnie.
James to naprawi. Kolejny dzień na Phuket. Jesteśmy już po śniadaniu i lecimy na hotel opatrzyć naszego kumpla, który się wczoraj wywrócił.
A przed jeszcze mamy wejść do Tigera.
Do apteki. A, Tigera, ta, ta właśnie.
Pytać się o trening, bo Szymek nie chce trenować, tylko ja go namawiam.
Nie no, ja tu trenuję, zapierdalam. Nie no, my tak naprawdę trenujemy tutaj w dwóch, a reszta ekipy nic nie robi. Idziemy właśnie teraz do restauracji, jesteśmy na górze, gdzie przesiadują małpy. Jesteśmy już po treningu Muay Thai razem z Dreką, zrobiliśmy porządne tarcze i teraz relaks. Mamy niedzielę, jesteśmy już po treningu z Dreką, śniadanko sobie zjedliśmy, zjadłem sobie pyszną owsianeczkę z owocami, Dreka zjadł sobie burgerka na śniadanie, mówi, że niedziela to można. <laughs> Teraz idziemy do seven eleven, lecimy na wycieczkę, pozwiedzać trochę Phuket skuterami. Jak panowie, drag race? Numer jeden gotowy?
Gotowy.
Numer trzy gotowy? Reszta gotowa?
Dotarliśmy na Leo Brio Viewpoint. Ile jesteśmy godzin? Znaczy godzinę? Dwie od hotelu.
Dwie godziny.
No, trochę, trochę pojechaliśmy.
Dwie godziny, no. Kawałek pojechaliśmy na tych skuterach. Ale nie mamy złych skuterów, bo pojemność sto pięćdziesiąt. Nie, to sto pięćdziesiąt jest.
sto pięćdziesiąt pięć.
sto pięćdziesiąt pięć to jeszcze mocniejsze.
Turbo.
Turbo.
sto dwadzieścia popierdala.
Ale królik ma troszkę lepsze, bo królik ma tam tuning, dokładnie.
No, bo ma tuning wydechu sto dwadzieścia zapierdala.
I więcej paliwa mu to żre.
For all.
How much?
One, two. No, we swim.
one fifty. It's okay. Good for you, good for me.
No, four, four hundred.
Aha.
<laughs>
pięćdziesiąt.
No, five. Five hundred.
Nara.
Wody! Daj, bo się nagrywa, to się kameruje. To się kameruje, do wody, królik!
Kurwa, spierdalaj, czekaj, bo se próbuję fajne zdjęcie zrobić,
Nie rób session profession.
Żółnatki, kurwa.
co?
Dawaj.
Dawaj królik, pokaż.
Dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj. <laughs> Dawaj królisko, dawaj mocno.
Dawaj, dawaj.
Zostaw go.
Dawaj. Kolejny dzień na Phuket. Mamy poniedziałek, rozpoczynamy tygodniowy obóz treningowy. Królik, jak tam twój pierwszy trening?
Jaki pierwszy?
Jak nie pierwszy?
Jaki pierwszy? Kto tu na, ale kto tu na tydzień przyjechał?
Może drugi. Drugi trening. Już tydzień w Tajlandii, dopiero pierwszy trening zaczyna w klubie.
Ale jeszcze trzy będzie rzeźni.
<laughs>
Jeden zrobił z Kaziem na siłowni.
A Szymon?
Drugi trening, lecimy. Siłka. Królik jak zwykle z dołu, to tam nie przeszkadza.
Co tu się dzieje? Uważaj na rękę. Uwaga, ej, uwaga, uwaga. Dobra, luz, luzajcie, luz.
Widziałem, że próbujesz.
Byście w kan zarąbali i tyle było. <laughs> Spać. Dotarliśmy na Kata Beach. Trochę poplażować przed treningiem. Jest cieplutko. Nie to co polskie morze. <laughs> Jak Dreka po sparingach?
Zajebiście.
Mocno było?
Mocno, mocno.
Dobrze, o to chodzi. Ciężka praca. Pięć rund zrobione. Naprawdę mocni zawodnicy. Ja tu po walce jestem, a obóz przygotowawczy sobie robię. Dobrze, forma będzie chociaż.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Dotarliśmy do Bang Tao. Idziemy na trening jiu-jitsu o dziesiątej, a potem jeszcze lecimy na szesnastą na Muay Thai.
Okay, and then I use my reverse De La Riva to kick my opponent. But you have to do this like all together. Okay, it's like one move. So I bring him down to break his posture. I move his arm uh, between his legs. Now I put the foot on the mat and then I kick.
Zmęczony?
W ogóle.
W ogóle.
Idziemy na drugi trening.
<laughs> Dobrze. Jesteś też zmęczony. Za cztery godziny mamy Muay Thai. I dzisiaj cały dzień w Bang Tao, trochę pozwiedzamy, pochodzimy po plaży, no i się pokąpiemy, chillaucik. No i ta regeneracja najważniejsza między treningami.
So you start the kick, right, left, right, left, right, left. Okay? And change the level. Low and high, low and high always. Uh, second one, I go one to uppercut and head move. Boom, head move, body, hook, knee. Okay? High knee. Same with this leg. Up, here. Now, after kick, I want you to come back with attack. Here. Boom, I don't, I don't say. Boom. Boom. His, his counter hand, just, just doing jab. Bam, he just doing jab. One, two, three. Here, finish with inside low kick for don't counter your attack, yeah? So you're going to go one, up, one, two, three. Finish with low kick because look, one, two, three. Look my range right now, yeah? I'm very close to him. It's, it's good to do a low kick because it's It's lose he, he's, he lose his balance after here. So I go one, two, three, I go boom, finish, and go again here. So finish your low kick, go in this way. Kick, straight, hook, straight, boom, here, come back. Okay? Yeah, this is like same time. Bop, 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 bop. And again, though, but high kick to switch.
O. Kurwa, w Polsce nie jest tak zimno. <laughs> Masakra.
Morsowanko w Tajlandii.
Ta, to jest to. Jeszcze resecik. Okej. Łeb zanurz jeszcze sobie. To zimna? <laughs> Fajnie, co?
No śniaka ktoś się zajebał, co?
On się sam wypierdolił.
Kieliszek?
Sam się wypierdolił.
Co się zajebał?
Gdzie?
<laughs>
Tu ten z kolana w biodro mi zajebał, wiesz?
Aha.
Tak, na pograniczu.
Idziemy z chłopakami na górę małp. Jest gorąco, jak na treningu normalnie.
Nie ma lekko.
Nie ma lekko.
Trzeba zapierdalać cały, cały czas.
Tak, całe życie. Jakie walki mają, co? <laughs> Z browarkiem. Podchodzisz, zabierasz, otwierasz, a ona ci potem dziękuję. <laughs>
Ta, zajebałaby ci w łeb.
Nie, na pewno, jeszcze tą butelką. <laughs> Ja bym poszedł tam właśnie, gdzie byłoby najwięcej tych małp, nie? Tu na przykład tylko po drodze były. By się przydało takie, że wiesz, wejdziesz tam takie stado, nie? Rusza na ciebie.
Na górze samej, no. Tak mogłoby być.
Ta, takiej górze. I widzisz, jak latają ci po, po drzewach. Trzeba sprawdzić sobie na internecie. Co tam, Chrisu, jak wrażenia? Małpki się podobały?
Podobało się, ale daleka droga.
Daleka droga, cały mokry jesteś.
Jak szmata nawet wręcz bym powiedział.
Jak szmata.
Ja wolał krokodyle, bo krokodyli jeszcze nigdy tak blisko nie widziałem, nie? A...
Jak będą duże, to spoko, a jak będą małe pipki, to...
a... No da, a tygrysy to wiesz, to tygrysy to już tam w zoo byłem, to widziałem. <laughs> Ogólnie tu na oko jest czterdzieści kilo, tak mi się wydaje.
Ile? Cztery dychy?
Cztery dychy będzie chyba na oko. Ile pięćdziesiąt dwa miałem?
Aha.
Dobra, Krystian, let's go. Raz, do klaty.
Yy, ej, do klaty.
Dwa.
Raz, dwa, trzy, cztery, do klaty. Pięć, nie dotykasz. Sześć, siedem, osiem,
Sędzia. Oj.
dziewięć. Uwaga, uwaga, uwaga!
Podnieś go.
No dobra, no już. Trzymałem, trzymałem.
pięćdziesiąt cztery było, nie?
Zajebałem się.
pięćdziesiąt cztery.
Nie, spoko, trzymałem się. Nie założyłem tego.
No.
Tak jak sobie zrobiłeś pięćdziesiąt dwa, to...
Wiecie, co jest najgorsze? Że ten pierwszy ma zawsze najgorzej, bo, bo jakby wiedział, to bym dojebał.
Bo nie wie ile, no ja mam... Myślę, że dlaczego jestem ostatni, kurwa.
Ja bym ogólnie zrobił te jeszcze dwa nawet.
Bo trzeba się rozjebać.
No,
Tak, bo ja zrobiłem sobie pięćdziesiąt dwa, mówię, a dobra, pięćdziesiąt trzy, cztery już starczy.
no ja, dlatego ja bym zrobił te dwa jeszcze na siłę, nie?
I starczy, no.
Jakoś.
Ile ty zrobiłeś?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, osiem, dziewięć, sześć dyszek.
Pierdolę, więcej nie robię.
Bożego.
Dobra, dobra, dobra. No. A dętka jest chuj, nie?
Dobrze, dobrze, no.
Przy pięćdziesięciu już miałem dętkę też.
Zastanawiałem się takim tempem, jak polecisz, czy po trzydziestu już nie będziesz odczuwał tego.
No właśnie tak w czterdzieści poczułem pierwszy raz, nie?
No, ale było dobrze, było dobrze. Ale tam to więcej waży. O wiele, nie?
Tak?
No ej, tam są, nie widziałem ich. Na tych mogliśmy lecieć, ej, na tej małej. Pożar w hotelu. <laughs> Dreka, uciekamy. Uciekaj, się poli. <laughs> Dawid Diaz.
Słuchaj, kurwa.
<laughs> Dawid.
O takim rekordzie to możesz pomarzyć.
Ej, patrz tutaj jego brzuch, kurwa, tutaj.
Co najwyżej.
<laughs>
No i co z tego?
Ej, weź go schowaj tam, żeby...
Ty, ja robię wagę. Nie ma siły.
<laughs> Ale no, chuj w tą wagę.
Ja kurwa robię wagę. I chuj ci do tego jak?
Chuj w tą wagę. Lecimy zaraz zwiedzać Buddę. Tam za mną właśnie, hop tu. Dreczka się obciął, był u Barbera. Całkiem, całkiem nieźle to wygląda. Ma jakieś czterdzieści pięć metrów. A jak czytałem, to największy posąg jest w Bangkoku i całkiem możliwe, że go mijaliśmy na łódce. <laughs> Maćko muzykant. Nie lubi być filmowany, ale tak mają takie gwiazdy z K S W. Polaczki, kurwa, na skuterkach.
Patrz, co auto tam zrobił.
Dotarliśmy do punktu widokowego. Piękne widoki. Za mną jakieś tam słonie. Runda druga.
Nie, dziesięć jeden! Trójkąt! Oj, będzie pierdol już.
Uuu. Pierdol, pa teraz.
Teraz będzie pierdol, no.
Czy go udusi?
Ej, wiem go między łóżka i ściśnijmy go łóżkami. Dawaj, znowu to zrobię.
<laughs>
O, za silny.
Nie ma jiu-jitsu, kurwa, ulica!
Mamy sobotę. Zrobiliśmy sobie wycieczkę z rana. Pierwszy punkt nasz to Fufu Sawan Waterfall, wodospad siedemdziesiąt kilometrów od naszego hotelu. Więc mieliśmy co jechać na skuterach. Ja jeszcze jadę z Krystianem, więc jeszcze niewygodnie się jedzie, dupa boli. Ale cóż, jak trzeba, to trzeba. <laughs> Tutaj na główkę, mogłeś na banie skoczyć.
Nagrywa się?
To się kameruje. Co mam zrobić? Pi- piwo ci dać?
Ja nie mam formy.
Piwo chcesz? <laughs> Zimno jest czy nie, Dreka?
Dobra już była.
Dobra? Zamiast w ręce to... <laughs> Co jest, królik?
Maciek! Gdzie płyniesz? Na ryby. Tu gdzieś pływa barakuda. Dalej. Dreka, łowisz tą barakudę?
Okay. Tawa kay you want swimming?
Zapamiętaj, Maciek.
Chyba miałeś z dziesięć lat masz mi ze stażu, nie? Łowienia ryb.
Rzucać od razu też od razu ściągać, bo.
Tak, od razu musisz ściągać.
No, od razu
Bo ona ta rybka, ona musi pływać.
Ściągaj, ściągaj. Powoli, powoli.
Tak, o. Rzucasz, ściągasz do siebie.
Jest, jest i chuj? Kurwa, poczułem to.
Ło! Żebyś królika na mnie wziął.
Kurwa, Kasiu, to jest Nad rybami.
Ło! Przez tą rybę to prawie spadłem. Mamy jakieś krewetki, dostaliśmy. Chuj gorąco.
Potwierdzam.
Zobaczcie, jaki spalony jest. Tej, nie na mnie. Pa, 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 jak leci.
Latająca krewetka.
Odejdź, odejdź, bo tam ojciec będę...
Czekaj, kurwa. Let's go! Operowałeś tą wędką, jakbyś kurwa może drugi raz to robił. <laughs> Jak jest Maciek w jaskini?
Dobrze, wystraszyłeś się?
Ogólnie przez chwilę się zesrałem. <laughs> Bo sobie tak idę, idę, patrzę, a nagle ktoś stoi. I świecą oczy. Nietoperze tu latają.
Nie to koło cię przyleciał.
Tak, widziałem, widziałem. Ej, dawajcie tam. Tam jest coraz mniej miejsca. Uważajcie, bo nietoperze latają.
O kurwa, ale przyleciał.
<laughs> Jest grubo, jest grubo.
Poświeć, poświeć, poświeć się tam. Ej, no
Jak wy kurde wyglądacie? Jak wy wyglądacie? Królik cały spocony tej, nie bój się.
Jestem od potu cały, no.
Nie bój się.
Nie zajebie się,
Nie bój się, nie bój się.
Ty oglądaliście tego Muriusa?
Ja widziałem, zajebiste.
No, kurwa, przypomniało mi się ten film teraz. O kurwa! Kasieczko, stój!
Jo pierdolę.
Ja chyba dalej nie wejdę, kurwa, wiesz?
A to już jest koniec.
Ale i grubo tam. Te, ale nora ich, typowa.
Guys, make sure when we're hitting this slip, I'm thinking about my step is already there. If I'm throwing this, now, now I have to worry about my movement. Now I'm not moving. So making sure that that step is outside first, right? Driving in, pulling out. Okay? Step is out. Then bring the rest of my body out here. Yeah? Coming back with my hook now. My weight is coming back to this leg. Boom. Now it shoots off. Okay? We're finishing up with a low kick.
บอลและลูกค้าด้วยนะคะคุณบอล
We're either finishing up with landing on the quad or we're chopping down at the Achilles, okay? So if I'm outside, boom. Sorry. This is fine. Or we can come down here, okay? So we have two to play with, right? Again. Or, and chop out that, chop out the hamstring. Do not go for up high. Turn your knee. We're not trying to break our knee. We're not trying to break our shin. I don't want this. So I try to go lower. Okay? Everybody good with this? Yeah? Same thing on the other side. This is here. This is here. This is here. Right? Up to you. Play with it. Okay? But I want hand controls. After you finish that kick, we're not here. We're control, hand space, move off, control. Okay? No one is finishing. Okay. And get caught. Okay? Everybody good? One, two. Let's go. But I want you ready for the shot. It's coming. Boom, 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 boom. Right? Now I go. Right? Okay? One punch, one kick.
Dawaj Dreka, Dreka, dawaj, dawaj. Dreka, dawaj, dawaj, co jest to?
Wiem, ja nie, nie, nie dam rady.
Dawaj, dawaj. Dawaj, Dreka.
On tak, on mi tak pizgał.
Jesteśmy właśnie na plaży Sunrise Beach. Jest to przedostatni dzień Tajlandii, więc korzystamy ze słoneczka. Ale buja, panowie, co?
Buja.
Buja, buja, buja.
<laughs>
Buja to łajbą.
Wow.
Trzymaj się. Można ćwiczyć stabilizację na jednej nodze.
Fajnie tutaj widać?
I prawdopodobnie to miejsce jest najbardziej zagrożone na tsunami. Tam były jakieś tam znaki, więc czekamy na tsunami, nie? Czy skoczysz na bombę i zrobisz własne tsunami?
To ja czy ty?
<laughs> No ty, grubasie.
Tak. I akurat jak będzie fala, <laughs> żeby ci wyjebało wyżej.